Dzień dobry wszystkim widzom, subskrybentom, przypadkowym widzom, przypadkowym osobom, które wejdą na mój kanał. Kiedy jeszcze spałem, ukończyła się pierwsza część. Nie powiem połowa, bo nie jest to połowa statku Hana Solo Sokół Milenium. Te nitki, które tu widzicie, trzeba wszystkie oczyścić. To są nitki po retrakcji. Być może nie była dobrze ustawiona. Tak wygląda ten model. To jest spód. Tu są otwory, będą one centrowały jedną część z drugą zarazem, ustawiały, mocowały. To jest góra tego. Zobaczcie, nawiewy. W kosmosie są wentylacje. Nawiewy wentylacji silników pewnie. Albo coś takiego. No, niby nie powinno tego być. To samo tutaj z retrakcjami. Jakoś taka sobie. Nie chodziło tutaj o jakąś wielką jakość, bo tutaj jest zero przecinek trzy ustawione. On tak będzie stał, gdy będzie miał swój przód. No, nawet teraz stoi. On będzie naprawdę duży, fajny. Gdy się ukończy druga część, to Wam na pewno pokażę drugą, a potem nagram jeszcze filmy z innych, że tak powiem, statków kosmicznych sagi Gwiezdne Wojny. Nie wierzę w loty w kosmos, ale akurat można mieć takie umiłowane swoje seriale, choćby po to, żeby się oderwać od tej gównianej rzeczywistości. A tutaj drukuje się druga część. Większa będzie, wyższa. Ta część będzie niż tamta. W tym momencie tutaj ustawiłem wypełnienie pięcioprocentowe. Nie trzeba takiego dużego wypełnienia, jeśli to nie będzie służyć do zabawy, tylko jako ekspozycja gdzieś tam zawieszona na jakiejś lince stalowej, czy na żyłce, czy przymocowana gdzieś po prostu do ściany, żeby imitowało to, że ten pojazd kosmiczny jest w locie. Zdrawiam i pozdrawiam wszystkich i do następnej części, czyli części trzeciej, gdy już będzie więcej widać, żeby to zobrazowało jakoś wygląd tego, tego statku kosmicznego zwanego Sokół Milenium. Trzymajcie się zdrowo, cześć.